Siemanko, moi drodzy, witam was w nowym filmie na kanale Dobra Wrzutka, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o najlepszym występie Euzebiusza Smolarka w historii. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału wraz z łeczkiem oraz do zostawienia lajka. A już bez przedłużania zapraszam was do materiału. W 2002 roku swój debiut w reprezentacji Polski miał Euzebiusz Smolarek, który w ciągu 8 lat rozegrał 47 spotkań i strzelił 19 bramek. Na początku jednak nie szło mu najlepiej. W 2006 roku swój debiut w reprezentacji Polski miał Leo Beenhakker w roli trenera, który doskonale znał Euzebiusza Smolarka z Feyenoordu. Rozpoczęły się eliminacje do Mistrzostw Europy 2008 roku, które wraz z czasem zaczęły nam całkiem i to całkiem wychodzić. Kluczowym meczem było jednak spotkanie z Belgami, które wygraliśmy dzięki ciężkiej pracy Euzebiusza Smolarka. Strzelił on dwa gole, dzięki czemu wygraliśmy 2-0. Następujące gole strzelił w 45 i 49 minucie spotkania. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeśli macie jakieś pomysły, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. A już się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu. Elo.